Yönetmen, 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 yönetmen,

13. 13. 13. 16. Piękny! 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 Prawda, dawaj. Prawda, dawaj. Prawda, dawaj. Prawda, dawaj. się dawaj. Prawda, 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 dawaj. Jeszcze dawaj. Prawda, dawaj. No jeszcze, no boi, jeszcze jeden! Ostatni! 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 Brawo! O, jest. Brawo, Brawo. Brawo na Koniec, Słuchaj! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje tam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, Nie żyje nam. gasto gwiazdko powyższości, gdy nie zachęcimy, nie zachęcimy, 扫了垃圾，城市里啊！扫了草，扫了垃圾，城市里啊！